Witamy Państwa z padoku. Naszym kolejnym gościem jest właściciel koni Kamil Miondlikowski. Witaj, Kamil.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Wczoraj biegał koń Son of Jameson, pokazał bardzo dobrą formę, mocno poprawił, świetnie wygrał wyścig. Jakie wrażenia po tej gonitwie? Będzie szedł za ciosem? Jeszcze jesienią porządzi na Służewcu?
No, <laughs> dla mnie to była wielka niespodzianka. Powiedzieć, że wielka, to jest mało powiedziane, bo to był największy jakby wyścig tego konia, którym nawet nie wierzyłem, że może na przykład ograć konia, który był piąty w derby, więc dla mnie to była ogromna niespodzianka. Wielka zasługa trenera za dobranie wyścigu na długi dystans, który on uważał będzie biegał. No i Karolina Kamińska, dziękuję bardzo, <laughs> zrobiła to, co powinna.
Z tym koniem wiąże się historia, o której już wspominaliśmy, że twój wspólnik Hubert Potrzesz tak na ułańskiej fantazji go zalicytował, dzięki temu ma nazwę Son of Jameson. Tak troszkę narzekaliście, że jednak machnął ręką w niewłaściwym momencie, że koń nie jest utalentowany, ale chyba na tych dystansach długich może się czuć dobrze i jeszcze może się odpłacić za ten zakup.
Generalnie wszystkie konie, które kupujemy na aukcjach, zawsze są w jakiś sposób weryfikowane, oglądane, sprawdzane. Historia zakupu Son of Jameson była taka, że ja mówiłem, że zawsze chciałem mieć konia po helmecie, po australijskim ogierze. Matka konia Son of Jameson jest po helmecie, natomiast to była strasznie słaba linia z każdej strony. Hubert, siedząc z nami na aukcji, jednym uchem usłyszał i podniósł rękę i tak się skończyło, że 5000 euro, dziękuję, sprzedany. Oczywiście ja o tym nie wiedziałem i powiedziałem, słuchaj, jeżeli ja mam kiedykolwiek do tego konia należeć, być współudziałowcem, jego imię musi być Son of Jameson, ponieważ spożywaliśmy tego dnia Jamesona i tak zostało. No, kupiliśmy konia, który dalej uważam, że jest słaby, ale wiara w jego możliwości jest taka, że może te długie dystanse mu będą sprzyjać.
W różnych układach właścicielskich masz konie z różnymi przyjaciółmi. Między innymi dzisiaj pobiegnie Sokorania w Nagrodzie Rzeki Wisły. To jedna z najlepszych klaczy, jakie w ostatnich latach kupiliście. Wygrała nagrodę Kardei. Powiedz troszeczkę o niej, bo oczekiwania po tym zwycięstwie właśnie w Kardei były dużo większe. Później zawiodła we Forty, w tym roku na wiosnę nieźle wiosennej, ale później chyba nie było takie, jak oczekiwaliście.
Ja uważam, że klacz ma bardzo duże możliwości, tylko tyle, że no jest delikatna psychicznie, jest kobyłą, która potrzebuje na pewno odpowiednich warunków, do tego nie lubi mokrego toru i każdy jej start wiąże się z takim niepokojem, co będzie dalej, jeżeli chodzi o stan toru, o jej przygotowanie jakby mentalne w momencie, kiedy ma dużo widzów i są bicie brawa przy dekoracji i takie rzeczy, to jest strasznie na nią wpływa źle. Klacz się czuje wspaniale, dzisiaj znowu Karolina Kamińska pojedzie w siodle, więc no, uważam, że tor nie jest bardzo elastyczny, w sensie wygląda nie jest źle, a ona ma duże możliwości, mocno wierzę, naprawdę, bardziej niż w Jamesona wczoraj, o tak powiem.
Tak, klacz o dobrym pochodzeniu dystansowym, natomiast te warunki fizyczne, ta psychika troszeczkę ją ograniczają. Kto dzisiaj najgroźniejszym rywalem i jak ją widzisz na dystansie 2000 metrów?
No dystans teoretycznie nie sprzyja. Największym moim zdaniem rywalem będzie Gloria Gentis od trenera Wyrzyka. Najbardziej jej się obawiam. Cała reszta koni to są raczej konie na krócej. Lady Agnieszka, która super pobiegła w Saint-Léger, dalej się jej nie boję tak mocno jak Glorii Gentis, a co będzie, to tor wykaże, no bo tu nie ma słabych koni, biegamy w nagrodzie, więc co ma być, to będzie, ale dalej wierzę w możliwości Sokorani.
Sokorania ma dobry rodowód. Myślicie o tym, żeby skierować ją do hodowli? Czy zostanie na przyszły sezon? Czy myślicie o sprzedaży? Jakie są plany dla niej?
Jestem jednym z współwłaścicieli, nas jest czwórka, ja nie mogę sam podejmować decyzji. Bardzo chciałbym, żeby została na przyszły sezon, dać jej szansę, bo dalej wierzę w nią mocno, natomiast to nie jest moja jednoosobowa decyzja, jest nas czworo. No i każdy musi powiedzieć swoje.
Powiedziałeś mi tutaj przed rozmową, że masz udziały w 9 koniach, z którymi wiążesz jeszcze nadzieję. Czy to są w większości młode, czy starsze konie? Jak to wygląda?
Nadzieja umiera ostatnia. Bardzo się cieszę, że mam udziały ze wspólnikami, którzy są moimi przyjaciółmi, to znaczy nie mamy jakby przypadkowych współwłaścicieli. Bardzo wierzę w konia, który jest u trenera Borkowskiego. Oczywiście to jest tylko moje zdanie, <laughs> bo bardzo mi się podobał na robocie film, którego oglądałem. Do tego Fargezja, Levery, które biegały, też są moim zdaniem pożytecznymi klaczami. Nie wiem, czy mają klasę, może za rok się dopiero okaże, ale no, młode konie to zawsze jest nadzieja na przyszłość i w to najmocniej wierzę.
Jesień, zbliżają się aukcje, już niektóre się odbyły. Czy z trenerami, czy z przyjaciółmi wybieracie się na którąś, czy planujecie zakupy młodzieży?
W środę jest samolot, także <laughs> do zobaczenia w Modlinie.
No tak właśnie, teraz na aukcji Gowsa czy na aukcji Tattersalls nabyliście coś do waszej stajni, czy jeszcze nie było zakupów?
Wiem, że stajnia trenera Kozłowskiego kupiła 6 koni, żaden z nich nie jest moją własnością, wybieram się na Gowsa. Potem jeszcze moim marzeniem jest kolejny zakup jakiegoś konia na Arkana, w sensie ze stadniny Lecha Jodłewek, skąd pochodzi Fargezja i Reverie. Także mam nadzieję, że uda się skończyć sezon ze trzema nowymi nabytkami.
Jeszcze zapytam cię na koniec o wielkie wydarzenie, jakie jest za tydzień, Wielka Warszawska. Jesteś tutaj nie tylko właścicielem, ale i stałym bywalcem, śledzisz każdą gonitwę. Które konie twoim zdaniem powinny rozgrywać w tym roku Wielką Warszawską?
Wielką Warszawską moim zdaniem wygra Ogier Kanesha.
Kanesia z Francji, który był tutaj trenowany. A dlaczego na niego właśnie stawiasz?
Ponieważ oglądałem jego poprzednie wyścigi, we Francji pokazał się wspaniale. Uważam, że w rozgrywce będzie również Jolly Jumper, ale Kanesha powinien wygrać ten wyścig.
Dobrze. Marzenie takie, żeby wygrać derby i Wielką Warszawską? Takie plany na kolejne sezony?
Marzymy, żeby pani Kaja Koczurowska zrobiła nam więcej wyścigów w Sopocie i będę najszczęśliwszy. Nie potrzebuję ani derby, ani Wielkiej Warszawskiej.
Dobrze, dziękuję bardzo w takim razie i życzę powodzenia.
Dziękuję pięknie.